Siema mordeczki, dzisiaj znowu w drodze już na siłownię się widzimy. Wróciłem dopiero co z pracy, no i będziemy lecieli na siłkę, na trening nóżek naszych ukochanych. Dzisiaj nietypowo, ponieważ zapomniałem butów na zmianę, a nie będę trenował w zimowcach, więc no pozostaje mi znowu opcja trenowania na bosaka, do czego ja w ogóle nie jestem przyzwyczajony, także no nie wiem, jak to w ogóle będzie. Wolę mieć stabilniejsze podłoże w butach, no ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma, tak? Trzeba czasami pójść na taki kompromis. Dzisiaj mam takie trochę lżejsze ćwiczenia, bo tak jak wam mówiłem, jest to trening B1, tyle że z zmienionymi ćwiczeniami. Mogę wam takie porównanie wstawić tutaj treningu B1 do B2 i sobie porównacie, jak to mniej więcej u mnie wygląda. Wszystkie ćwiczenia po kolei to są ćwiczenia zastąpione w tym treningu B2. Czyli na przykład jak mamy przysiad front squat, to mamy zamiast front squata mamy cyclist squata na maszynie Smitha, co jest moim zdaniem fajnym zamiennikiem. Ciężko miałem znaleźć zamiennik do ćwiczenia prostowanie nóg na maszynie. Ciężko się byłem zdecydować, ale finalnie padło na wypychanie nóg na maszynie. Ogólnie to od przyszłego tygodnia dopiero będę mógł tak fajnie sobie progresować i regenerować się, bo będę miał trochę więcej czasu. No, będziemy się zbliżać do siłki niedługo, także taki króciutki wstępik w autku. No i myślę, że dzisiaj trochę mniej będę gadał na treningu. Bardziej skupię się na ćwiczeniach, bo długie odcinki wychodzą strasznie, a chciałbym to zmieścić jednak tak w, nie wiem, w 15 minutach, 10-15 minut, coś takiego chciałem to zmieścić, nie? Także będę nagrywał tylko pojedyncze tam akcje z treningu. No i zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? No, także widzimy się chyba na siłce już. Do zobaczenia. Trzeba zarzucić cytrulinkę. Polecam w ogóle coś takiego. Na Temu kupiłem sobie. I tutaj możecie sobie suple przechować. Takie tymczasowo. Tak na jeden trening takiego szocika na przykład. Cyk. No i sobie to walicie przed treningiem i jest pompa. Cytrulinka walnięta, a ja idę już na siłkę i widzimy się na siłce. Yo! No, także widzimy się już na siłce. Ja standardowo idę sobie nalać. Mam bosaka. No. Idziemy się grzać powolutku, ale tego chyba wam nie będę już nagrywał. Zrobimy takiego szybkiego w miarę vloga.
No, dwójeczki zaktywowane. Także już można lecieć. Dobra. Robimy seryjkę właściwą już na przysiadach, na cyclic squacie. 6-8 powtórzonek. Lekka seryjka. Także do dyszki podokładamy sobie. Nie wiem, czy się nagrała poprzednia seryjka. Czy znowu odwaliłem numer jak wtedy. No ale 80 poszło na 8. To znaczy 80. No, dodatkowe 60 na Smithie i teraz dołożyłem jeszcze 2,5 do tego, czyli daje nam to 65 dodatkowe. Plus sztanga, no to tam z 85 będzie. Ale sztangi nie liczę ogólnie na Smithie. Ta cięższa część zaliczona. Teraz teoretycznie ta lżejsza część, więc odkładam ciężar i przenosimy się na kolejne ćwiczenia.
Myślę, że tutaj zostaniemy, bo też technicznie chcę to dopracować, żeby schodzić do końca, kolanami praktycznie dotykać klatki. A tutaj niestety moje ograniczone zakresy ruchu też to uniemożliwiają. No, zobaczymy, będę pracował nad rozciągnięciem czworogłowego prostego uda. No i chcę powiększyć te zakresy. Dobra, kolejna seryjka 10-12 powtórzonek. Już seria właściwa. Ślizgają się nogi trochę na tej maszynce.
Nie mogę do domu.
Trzy ćwiczonka za sobą. Teraz lecimy na wchodzenie na podwyższenie. Jednonóż. Także wchodzenie teraz na podwyższenie. Tutaj robimy sobie 3 seryjki bodajże i robimy to w zamian za Bułgarię. Nie wiem, czy to będzie dobry zamiennik. Nigdy tego nie lubiłem, bo kolano mnie w tym bolało. Ale spróbuję zmniejszyć trochę ciężar. No i powinno być chyba w porządku, tak mi się wydaje. Szukałem miejsca na kamerę. Kurde. No bo ja jestem nauczony w ogóle tego ruchu i ciężko mi to zrobić w ogóle.
Ciężko mi się to robi. Nie wiem dlaczego, może tak bardzo słabą mobilność mam, ale na razie bez ciężaru to w ogóle robię. Później zobaczymy, jak uda mi się sprogresować, to będziemy coś dokładać, ale na chwilę obecną to nie jestem w stanie nic dołożyć tutaj. Może dzięki temu ćwiczeniu też uda mi się trochę podnieść ciężary w przysiadzie. No jest to dosyć podobne, tylko że tutaj mamy ruch praktycznie nawet większy niż ass to the ground, więc może się ta mobilność trochę poprawi dzięki temu. Dobra, robimy sobie na dupkę ćwiczenia. Już sobie zrobiłem wstępną rozgrzewkę na 15 kg, teraz jest 30. 10-12 powtórzonek i kończymy.
To ta pierwsza to nie jest.
12 powtórzonek całkiem lekko wleciało. Zrobiono dwie seryjki. Już na następnym treningu będziemy więcej robić trochę. Teraz to było bardziej wyczuwanie ciężaru, wyczuwanie maszyny. Pierwszy raz w ogóle to robiłem w życiu. Więc też nie było to takie techniczne pewnie w 100%. Ale będziemy powoli szlifować. No, także jesteśmy już w autku. Tak jak Wam obiecałem, dzisiaj nie był... No, nie długi ten filmik będzie. Był. <laughs> W sumie to był już.
Niedługi był ten filmik, bo no chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało, tak jak będę krótsze filmiki robił. No, dzisiaj tymi nogami zamknęliśmy sobie tydzień treningowy. Także spoko. I co? I teraz dwa dni będę, nie, w sumie 4 dni będę miał przerwę od treningu, bo teraz trochę przyraszowałem z tymi treningami. 4 treningi od poniedziałku do piątku wykonałem, więc z jednej strony cieszę się, że odpocznę sobie trochę, ale z drugiej no chciałbym, żeby to było zachowane w jakimś tam porządku, żeby już robić te treningi tak normalnie, jak Bóg przykazał, z tym jednym dniem odpoczynku między jednostkami. No, ale jest to chyba niemożliwe przy moim trybie życia. Także trzeba się dostosowywać po prostu do pracy, do obowiązków. No i jakie by nie były, to robić te jednostki. Nie pomijać, w żadnym wypadku nie pomijać jednostek treningowych, a ewentualnie przekładać sobie na kolejny dzień na przykład, nie? To jest o wiele lepsza metoda, ponieważ cały czas jesteśmy w treningu, nie marnujemy siły na jakieś tam inne czynności, a cały czas jakby progresujemy, nie? No tak więc ja mam nadzieję, że w następnym tygodniu te ciężary pójdą do przodu. Będę wrzucał tutaj na końcu każdego vloga porównanie z poprzednim tygodniem, jak to wyglądało tydzień przed, jak to wygląda na dzień dzisiejszy. No teraz nie ma z czym porównywać za bardzo, bo dopiero jest to pierwszy tydzień, także nie będę tego wrzucał. Mogę wrzucić ewentualnie screena z tym, jakie ćwiczenia dzisiaj zastosowałem, analogiczne do tych ćwiczeń, które wykonywałem w pierwszym treningu dołu. No, także będziecie mieli takie porównanie, może wyciągnięcie coś dla siebie z tego. No, tak więc ja wracam teraz do domku, będę ładował, no pewnie z 1500 kalorii mi zostało teraz do przejedzenia. Także nie będzie łatwo, no ale postaram się to przejeść. Jutro będę odłączony od wszystkiego, od jedzenia, od siłowni, także muszę te 2 godziny wykorzystać dzisiaj, które mi zostały jeszcze na pożyteczne rzeczy. Nie? Ogólnie oceniając tą maszynę na pośladki, oceniam ją bardzo dobrze, natomiast nie wyczułem w niej dobrze ciężaru, bo nie wiedziałem jeszcze technicznie, jak się do tego do końca zabrać. Ogólnie ślizgały mi się stopy na tych maszynach, bo skarpetki no, nie mają żadnej podeszwy antypoślizgowej, więc bałem się też, szczerze mówiąc, dokładać jakiegoś tam ciężaru, czy to na wypychanie na suwnicy, czy to na właśnie te poślady. Bałem się tam dokładać.
No, ale dołożę już w następnym treningu, już mam nadzieję, że nie zapomnę butów albo klapek. No, tak więc dziękuję Wam bardzo za obejrzenie odcinka. Zostaw łapkę, lajka i w ogóle subka. No, a ja się z Wami żegnam. I do następnego. Yo!